W zeszłym roku to miałem takie gniazdo, że no szok, jakby to spadło na głowę. A później się to otworzyło, mogło spaść gniazdo szerszeni. Słuchajcie, jakbyście 4 pudełka do kupy złożyli, wiecie czego? Butów. Albo i więcej. W każdym chyba po 400 sztuk. Normalnie szok. Na początku się cieszyłem, że komarów nie mam, bo szerszenie, a i widzicie, tam jest z góry skurczybyk. Kombinuje. Chce zjeść jakąś pszczółkę, tudzież pajączka. No pajączka to tam akurat bym nie żałował. A jak gniazdo chcą założyć, to jest matka. Szerszeń matka. No nic. Mamy tu na szerszenie odpowiednie gaśnice. Tak. Od zachodu wygląda to tak, gdyby nie te Don Quixote, Don Quixote, pomóż Mancho, Sancho, Don Quixote, okej. Bezwietrznie. No co dorowego jeszcze tą gaśnicą tego drania? To nie ma zmiany. Proszę, jak szybuje sobie, zobaczcie. Pięknie. No. A te dranie, widzicie, co się dzieje. A tu od wschodu potarkały wiatr, a my na tej wojnie ładnych parę do domu nawrócimy, w piecu napalimy. Nakarmimy szalika, a później kustika. Siedź tu, spokojnie. No ja tu idę gaśnicę sprawdzić. Jak... No jest, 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 jest. Pięknie.
No. Wszystkiego dobrego. Szczęść Boże. Szerszenie i osy. Wiecie, mój ojciec świętej pamięci, mój ojciec się urodził w 1912 roku, przeżył dwie wojny światowe. No. Nam przyjdzie przeżyć trzecią, albo już przeżywamy. Od tych proxy wojen się wszystko zaczęło. Ale no, chciałem tylko sprawdzić. Ale opowiedział. W sumie to wam opowiem. Ojciec mówił tak. Diabeł podpatrzył Bogajem i pomyślał sobie, kurczę, też taką pszczołę sobie zrobię, będę miał miód i tak dalej, nie? Kombinował, kombinował, podkradł jakieś plany tego. Wymyślił muchę. Mucha wiadomo na czym siada. No to jeszcze wytężył tam szpiegów, poprzykupował i tak dalej. Przekupił. Za 30 srebrników wymyślił osę. Więcej nie wymyślił. A szerszeń to duża osa. Wszystkiego dobrego. Tak nawiązawszy do owadów. Uważajcie, co jecie, <laughs> więc z góry smacznego. A propos owadów, cześć. Z Panem Bogiem. Ja wam tu na chodźce dam. Zaraz. Normalnie. Wstaniecie. Hej.